W niniejszej części zaprezentuję możliwości tworzenia polityk w oprogramowaniu Safend Data Protection Suite. Zamierzeniem administratora tworzącego zasady w niniejszym przykładzie było dopuszczenie do użytku tylko pewnych grup urządzeń wraz ze wskazaniem określonych rodzajów plików i wymuszenie szyfrowania w przypadku zapisu na pamięciach i dyskach przenośnych danych określonych jako wrażliwe. Polityka taka składa się z kilku części. Pierwsza dotyczy operacji na urządzeniach i portach. W tej chwili, jak widać, przypisana jest ona do jednego komputera klienckiego o nazwie STW7002. W zakładce Ports widać, że pewne porty są całkowicie wyłączone, a na przykład USB, PCMCIA i FireWire zdefiniowano jako Restrict. Oznacza to, że za chwileczkę na zakładce Devices będę szczegółowo określać typy urządzeń, jakie można podłączać do tych portów. Cały czas mam możliwość dodania tzw. białej listy konkretnych urządzeń, które zawsze będą mogły być używane. W zakładce Storage Devices określam, jakie reguły mają obowiązywać przy zapisie i odczycie danych z nośników wymiennych i pamięci przenośnych. Można określić zasady dla typów plików. W zakładce File Control definiuje się je szczegółowo, a mianowicie, które rodzaje plików mogą być odczytywane, czy nawet tworzona kopia lustrzana na dedykowanym serwerze. W części Write można tworzyć osobne zasady dla operacji zapisu. Kolejna część polityki dotyczy sposobu postępowania z danymi uznanymi jako wrażliwe poprzez osobną politykę klasyfikacji danych. Jak widać, dla pamięci i dysków przenośnych wymusza się szyfrowanie oraz zapis kopii lustrzanej na dedykowanym serwerze. Dla e-mail z kolei należy tylko pouczyć użytkownika i poprosić go o komentarz. Sprawdźmy teraz, jak wygląda działanie tak utworzonej polityki na kliencie. Użytkownik próbuje skopiować plik zawierający dane wrażliwe na pamięć przenośną. Agent Safend zabrania wykonania takiej operacji i jednocześnie instruuje, że taka pamięć przenośna powinna być najpierw zaszyfrowana. Jak widać, plik nie został zapisany. Następnie użytkownik wykonuje szyfrowanie pamięci przenośnej z opcją zachowania danych, oczywiście w sposób zaszyfrowany. Po chwili widać, że pamięć przenośna jest zaszyfrowana, o czym świadczy kłódeczka na ikonce urządzenia. Użytkownik próbuje teraz ponownie skopiować plik, tym razem z sukcesem. Po odświeżeniu widać, że plik jest zapisany, a nawet udaje się go otworzyć. Zaprezentuję teraz, co administrator widzi w logach. Po pierwsze zauważa, że zezwolono na dołączenie pewnego urządzenia. Następnie zalogowana została operacja zapisu pliku w sposób szyfrowany. Zadziałał, jak widać, moduł klasyfikacji danych. Można obejrzeć zawartość pliku i wykonać zapis kopii lustrzanej w celu dalszej analizy.